Hej, słuchajcie, tak na szybko, ponieważ dzisiaj mamuśki mają wychodne, stąd <laughs> trochę bardziej odświętnie do Was nadaję, ale chciałam się podzielić swoimi uczuciami, ponieważ dzisiaj podcastowo bardzo fajny, miły dzień dla mnie. Po pierwsze, najpierw podziękowanie od Leszka Furmana no, za wspólne te dwa odcinki, co na pewno dodało skrzydeł. No a teraz pod koniec dnia odpowiedź od Sylwii Sitkowskiej, potwierdzenie udziału w podcaście Och Anna. Z Sylwią nagramy dwa takie zaległe odcinki, o których myślałam już od samego początku, odkąd powstał podcast. Jeden właśnie o kryzysach w relacjach na różnych etapach związku, a drugi poświęcony w całości mężczyznom. Ale to teraz nie o tym, bo nie o zapowiedź odcinka chodzi, tylko o taką refleksję, że słuchajcie, jeśli robisz coś prosto z serducha i wierzysz w to, co robisz i masz dobre intencje, to prędzej czy później to gdzieś to no wyjdzie, uda się, no nie lubię tego słowa uda się, ale ktoś na pewno to doceni, ktoś zaufa i nie wszyscy patrzą na ilość lajków, zasięgów, tylko gdzieś patrzą na człowieka i wchodzą w te rzeczy. Także tyle ode mnie. Bawcie się dobrze, bo ja na pewno się będę dzisiaj dobrze bawiła. Pa!